Cześć, witajcie, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przepis na przepyszny sernik z białą czekoladą i z pistacjami. Zapraszam. Do przepisu będziemy potrzebować białą czekoladę, serka mascarpone, śmietany trzydziestki, masła, ciasteczek owsianych oraz pistacji. W pierwszej kolejności rozpuścimy w kąpieli wodnej czekoladę. Ale zanim to, jedna rada. Pamiętajcie, że garnek, w którym będziemy rozpuszczać czekoladę, nie powinien dotykać wody, ponieważ temperatura będzie zbyt wysoka i czekolada może nam się spalić. W tym czasie, gdy czekolada nam się rozpuszcza, pokroimy pistacje. Pistacje będą jednym z głównych składników naszego spodu ciasta. Część pistacji zawsze jest warto odłożyć do dekoracji. W drugiej kolejności rozpuścimy masło na nasz spód. Czekoladę mamy już rozpuszczoną. Zobaczcie, jaką ma konsystencję. Jest idealnie leista. Garnek z czekoladą zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Następnie do misy blendera przesypiemy ciasteczka, pistacje oraz wcześniej roztopione masło. Całość będziemy blenderować do konsystencji mokrego piasku. Chodźcie, pokażę Wam konsystencję. Tak jak mówiłam na początku, dążyliśmy do tego, aby osiągnąć konsystencję mokrego piasku. I taka konsystencja jest. Teraz przy pomocy ringa będziemy formować spód naszego deseru. Ring układam centralnie. Będziemy potrzebować około łyżeczki piasku. Będziemy dążyć do tego, żeby ten spód był delikatny, subtelny, chrupiący, a nie żeby był taki ciężki, mocny, nie do pogryzienia. I całość ugniatamy, dociskamy do spodu. Spód wraz z talerzem lądują teraz do lodówki na moment przygotowania masy. Do masy będziemy potrzebować jedynie serka mascarpone, śmietanki, laski wanilii oraz wcześniej rozpuszczonej czekolady. W pierwszej kolejności ubijemy śmietankę.
W tym czasie przygotujemy wanilię. Laskę wanilii przekrawamy na pół. Następnie wyciągamy z niej ziarenka. Dorzucamy do mascarpone. Do ubitej śmietanki będziemy dawać stopniowo mascarpone, łyżka po łyżce, na małych obrotach. Pamiętajcie, bo w tym momencie dążymy do tego, aby jedynie połączyć oba składniki ze sobą, a nie je ubijać. Dodajemy również białą czekoladę. Masa powinna mieć taką konsystencję, powinna być mocno ścięta. To co? Wracamy do naszego spodu z talerzem. Do środka wkładamy masę serową. I dociskamy górę. I tak uformowany mini serniczek ląduje do lodówki na około dwie trzy godziny. Po wyciągnięciu Waszego deseru z lodówki zostawcie go na pięć do dziesięciu minut, aby odtajał. Jeżeli to zrobicie, wtedy Wasza forma bez problemu wyjdzie z ciasta. Zobaczcie, jak już wygląda pięknie, a zobaczycie, jak będzie wyglądać po dekoracji. Do dekoracji wykorzystam dzisiaj czerwoną porzeczkę, figę przekrojoną na ćwiartki, orzechy pistacji, które nam zostały wcześniej ze spodu oraz miętę cytrynową. I to właśnie w takiej formie, pod taką postacią prezentuje się moja wersja mini serniczka na zimno z pistacją oraz z białą czekoladą. Jeżeli podobał Wam się ten przepis i ten odcinek, dajcie proszę łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, pa! I tada! Mamy stworzony spód. Dom, dom, dom. Cienki, delikatny, kruchy spód, a nie taki wielki talar, taki gruby. O nie!